Dzień dobry widzowie, święta, święta i po świętach, jak wy to oglądacie, no to jest już po świętach. A jak ja to nagrywam, to jest 23 grudnia, jutro są moje urodziny w Wigilię, więc nagrywamy dzisiaj odcinek jeszcze świąteczny, jeszcze porozdajemy prezenty widzowie, no bo jak ja to nagrywam, to są jeszcze święta, więc nie widzę przeciwwskazań, bo jakaś dupeczka. A jeżeli wy chcecie ze mną zagrać na tym Majesticu, to każdy może tutaj grać, każdy tutaj gracz sobie po prostu wbija i gra, jest to darmowe, to wystarczy, że wejdziecie w link w opisie i pobierzecie gierkę i założycie konto. Tyle. Ty, hej maleńka.
Co?
Ty chciałabyś może na jakąś randeczkę skoczyć?
Co bym chciała?
Na randeczkę jakąś skoczyć szybko?
Nie, chociaż, a ja cię znam, nie?
No czemu? Skąd mnie znasz?
Znam cię.
Jak? Skąd? <laughs> Ej, ale łatwo poszło! Randomowo nagrywam wstęp i mi wchodzi dupeczka.
Nie znam cię.
Ale skąd ty mnie znasz?
No ja cię znam, wiesz, już kiedyś ten, no już kiedyś jeździliśmy razem. Ale ja muszę się ubrać, wiesz, bo ja właśnie jestem celo.
Gdzie jest? Bo jesteś co?
Ja jestem naga, w majtkach i w staniku, no w zimę.
A to nie przeszkadza, to nie przeszkadza, spokojnie.
Zimno mi.
Chociaż nie, poczekaj, poczekaj. Nie, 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 jednak żartowałem to, co powiedziałem. Ile ty masz lat?
No.
Ile ty...
Ja?
No?
Ale czy my przechodzimy do C, czy my jesteśmy in-game?
<laughs> No, to ja już chyba wolę o OC wiedzieć w dzisiejszych czasach, wiesz?
A w dzisiejszych czasach no to mam 20.
Ty jesteś taka stara dupa?
Stara dupa, no to nieźle, że stara do mnie mówisz, no.
Ty jesteś w moim wieku, co jest?
No, jestem.
Jak tam robota leci, co? Gdzie pracujesz?
Dobrze, dobrze mi leci, a tobie?
No mi też bardzo dobrze, w Żabce się zatrudniłem.
A ja cię znam, ty masz mój kontakt zapisany, co ty gadasz.
Serio?
No, nie pamiętasz Emmy?
Cześć, ty to jesteś Emma?
Ja, ta, którą pożyczyłeś.
Ale ta druga Emma.
Ale ta druga Emma, tak, to ja.
A to pamiętam! Coś tam był odcinek, coś tam przy sklepie, nie? Z ubraniami.
Tak było, no. Tak, i mnie pożyczyłeś, mi później nie odpisałeś na DCK-u i ogólnie mega wrednie.
Ej. Ej, pisałeś do mnie na DCK?
Tak, i mi nie odpisałeś.
Ty widzowie, to jest dobra dupeczka, ona ma 20 lat. Ej, ona do mnie pisała, faktycznie jej nie przestałem odpisywać. Olchita, ej, ona wygląda... Kurde, ciężko mi powiedzieć, czy ona wygląda dobrze, czy niedobrze. Czekaj, wyciągniemy od niej Instagrama. Ej, faktycznie pisałaś do mnie!
Olałeś mnie, ty chamie.
W spamie mi zniknęło, no sorry, sorry.
No pewnie w spamie.
A Instagrama masz?
Nie no, później będziemy pisać, to ci napiszę.
No nie no, podaj, podaj.
Nie ma tak łatwo, nie ma.
To co ty taka jesteś?
<laughs> Co?
Ja już ci podałem swojego.
No nie, nie podałeś mi.
No to podaję, Serfero podłoga, to teraz ty możesz podać.
No to ja ci zaobserwuję i ci napiszę później.
No to zaobserwujmy.
No to później.
No dobra, wsiadaj.
To nie, to na sklep muszę podjechać.
Kuźwa, kurde, skraszowałeś, gdzie moja dupeczka jest? No i ją straciłem. Ja pierdykam. Ja to spróbuję się, widzowie, zaraz dowiedzieć, jak ona ma na IRL na imię. Bo moim zdaniem imię mówi bardzo, ale to bardzo dużo o osobie.
Halo, jakim mechaniku?
No gdzie ty jesteś?
Ja cię nie widzę.
No.
No ja tutaj jestem koło takich kluczy.
Dobra, czekaj, idę tam podbiec.
No koło tych takich zielonych ludzików.
Dobra, dobra, idę. O, jesteś, jesteś.
Gdzie ty? A, jesteś.
Dobra, musimy ogarnąć podwózkę, idziemy do zielonych.
Jesteś, jesteś. Dobra, no, ale oni nas...
Nie, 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 spokojnie, jesteś ze mną, nic ci nie grozi.
Dobra, no dobra, ja... Dobra. Ja cię bronię, to ty się powinieneś bać. <laughs> Ci.
Patrz, patrz, oni strzelają.
Ej, halo, halo. Ja pokojowo podwieźlibyście mnie i mojego kolegi?
Halo, dzień dobry. Czy mogli państwo sobie nas podwieźć?
Kolegę?
Dawaj, podwiozę cię.
Serfero. Weźcie go, zabierzcie.
Serfero, dawaj.
Chodź, Emma.
Łapy Serfero, poddaj się Serfero.
Serfero, ale jesteś ładny.
Serfero, łapy, łapy Serfero.
Dzięki wielkie.
Łapy, łapy.
Ej, Serfero, Serfero.
Ale ogarnijcie się, kurwa.
Łapy Serfero, łapy.
No czemu oni mnie poddają? Co, co, co?
3. No wysiadaj.
Ale czemu wy tak robicie?
Łapy, łapy.
Przecież wasz kolega nam powiedział, że nas podwiezie.
No i trudno, no.
No właśnie.
O co jest kłótnia, panowie? Święta są, Boże Narodzenie.
3, 2, 1, 0.
Właśnie. No ale co?
Chodź tu GDP.
Ja pierdzielę, naprawdę, w gangach to są takie małpy. Ja potrzebuję po prostu podwózki, a oni mnie rozstrzelają. Co za kuźwa ludzie.
Schodzę do reanimacji.
Dawaj, Serfero.
O.
Serfero, koleżankę też podnieś.
Podwiozę cię, Serfero.
Dzięki wielkie. Ej, dobra, wy jesteście gitami, ale tamci, co mnie rozstrzelali, to są jacyś śmiecie. A podnieście Emmę.
Siadaj, Serfero.
Ej, dobra, ty byłeś stary gitem, powiedz mi,
Gdzie cię podwieźć, idolu?
No.
co im odwaliło.
Nie wiem, o, widzisz, strzelają.
Ty jesteś za dobrym człowiekiem na ten gang. A grzecznym byłeś w tym roku?
No tak, tak, chyba tak.
Co, jakiś dobry uczynek mi wymień, co dzisiaj zrobiłeś?
Dzisiaj podwiozłem was na odholownik.
<laughs> A dobra, a inny uczynek?
Bandaże na szpitalu dałem, bo ktoś nie miał.
Dobra, słuchaj, wysiadaj.
O.
Mam dla ciebie stary prezent.
Jaki prezent? Nie trzeba.
Ile byś potrzebował pieniędzy? Jak powiem mniej niż 250 tysięcy, to dam mu pół bańki, jak powiem więcej, to dam mu 250 tysięcy.
Nie potrzebuję pieniędzy.
Czyli zero, tak?
A.
No dobra, no to dzięki wielkie, trzymaj się.
Na luzie, siema.
<laughs> Nie no, żartuję. Chodź, chodź. Dam ci.
Co?
Słuchaj, zdałeś test, wygrałeś pół bańki, stary.
Ja też chcę test. Co to za test?
Ile?
I pół bańki trzymaj. Proszę bardzo.
Będę twoim szoferem.
I słuchaj, przekaż to swoim tym kolegom zielonym, że gdyby mnie nie rozstrzelali, to chciałem każdemu tam dać pół bańki.
Ej, masz streama? Twoim szoferem. Słucham. Ta, przekażę ludzie.
Dobra, trzymaj się, yo. A w ogóle IRL, jak masz na imię?
No, zajebiście. Ola.
Ola, okej, czekaj.
No, Ola, Ola, no.
Muszę wygoglować, poczekaj, poczekaj. Co oznacza imię Ola? Ola oznacza obrońca ludzi. Są zazwyczaj energiczne, ambitne i pracowite.
No widzisz?
To kurczę, dobrze trafiłem.
No chyba tak.
Chyba tak ci powiem.
Chyba tak.
Bo imię bardzo dużo mówi o człowieku.
A ty jak masz na imię?
Ja mam na imię Lary.
No, sral. <laughs> Nie no, serio pytam.
<laughs> Larry Serfinio.
Nie no, serio pytam.
A tak serio to Wojtek.
No to też ładne, no Wojtek.
I Wojciech, szlachecko Wojciech, i to oznacza wojownik, który się cieszy, czyli że jestem waleczny, ale przy tym bardzo, bardzo miły i bardzo szczęśliwy, no.
Tak szlachecko. Szczęśliwy. No to dobrze.
Taki radosny chłopak.
No widzisz, a ty tutaj rzadko tak bywasz. Masakra.
No, rzadko, raz na 2 tygodnie w sumie wbijam, ale widzisz, przeznaczenie chciało, żebyśmy się
Porzuciłeś mnie.
Elo.
spotkali.
No, drugi raz, co?
Kurwo jebana, śmieciu, Serfero, jebać cię, kurwo.
<laughs> Co ty powiedziałeś do mnie, frajerze flecie?
Jebać cię.
Ta, święta są, ty śmieciu, a ty będziesz mnie wyzywał i na shifcie bił? Ej, ile ja mam HP, bo nie widzę. <laughs>
Kurwo je!
I no i nie żyję. Dawaj Ola, dawaj Ola, lecisz z nim. O nie, dwóch nas rozwalił.
<laughs> Kurwa.
<laughs> Ale nas rozpierdzielił ziomek.
No i co? No i co? A nie no, święta są cię podniosę.
O, bardzo dobrze. O.
Sorry.
GG, dobra walka była.
Dobra, dobra, no.
<laughs> Ale mogło być bez tego wyzywania.
Ale nie, bo mnie kiedyś zabiłeś, zrobiłeś mi VDM, a mnie zabiłeś.
Serio?
No, a to chyba rok temu.
To przepraszam cię za to.
Spoko, spoko.
Dzięki.
Jest Boże Narodzenie, czas przebaczenia.
Tak, dokładnie.
Pogódźmy się.
A dasz mi coś? Bo kiedyś rozdawałeś prezenty.
<laughs> No chyba cię pogięło.
No kiedyś prezenty rozdawałeś, weź mi daj prezent.
Ale ja właśnie chciałem do ciebie podjechać, żeby ci bańkę dać, ale żeś mnie nawalił, więc nie zasługujesz.
Proszę, proszę! Ej, ale nie, no, ale ten, są święta. Czas przebaczenia.
Są święta i wybaczam ci, nie ma sprawy.
Ale no daj, no!
Trzymaj się.
Ale
Słuchaj, co tu można robić tak to? Gdzie mnie zabierasz?
No to ja cię mogę zabrać. Na molo możemy jechać. To jest ślicznie.
Ej, dobra, Ola, to możesz podać Instagrama.
No ale ja ci już kiedyś podałam.
Ale ja wpisałem źle, tak?
Ta, w sensie zaszukałeś mnie, ale stare moje, starego mojego Instagrama.
No a ty masz teraz nowe foty?
No, mam.
No jesteś ładna, czy jesteś nieładna?
Aha, co to za pytanie, ja pierdolę.
A no oceń siebie, oceń siebie.
No, taka, okej, 8 na 10.
Ej, no to 8 na 10 to jest dużo, no to ja bym siebie ocenił 7 na 10, no to jesteś ładniejsza niż ja.
Nie no, co ty wariacie.
A ty uważasz, że jestem przystojny?
No, uważam, że jesteś przystojny, no.
Ej, bardzo ładnie, romantycznie, Olu, żeś wybrała. Dobra, to ja strzelam, że twój Instagram to jest taki jak Discord.
Widzisz? Nie no, co ty.
Dobra, sprawdzamy. A to jest ta, co ma chłopaka! No nie, no tak, ja pierdzielę. No to czemu ona mi mówi, że jestem przystojny w ogóle, jak ona patrzy, jak się całuje, kurde, ze swoim chłopakiem, ty. Ola, ty masz chłopaka!
To nie jest ten Instagram.
A to nie jesteś ty?
Znów tego drugiego znalazłeś.
Ale to nie jesteś ty?
To jest mój stary Instagram, bardzo stary.
A to już nie masz tego chłopaka?
Mam.
Ten sam?
No.
No nie, no to my nie pójdziemy na randkę, Olu.
Pójdziemy.
No dobra, a powiedz mi, jak masz original Instagrama?
No, czekaj, aż sama sobie zobaczę.
Okej, o tu ma więcej, patrzcie to. Jakie ma oczy. I ma BMW, ja cię kręcę, ty. To jest BM-jara. Lata po świecie, widzowie. Zwiedziła bardzo różne kraje. Ej, chyba się zakochałem. Piękna jesteś, ci powiem, Olu, no.
Co ty gadasz? Dziękuję, bardzo miło, no.
Jakie masz oczy piękne.
Dziękuję.
Serfero?
No siema.
Jo, ej, pierwszy raz cię widzę, bo ja ogólnie dzisiaj zacząłem grać i wpisałem kod promocyjny oczywiście Serfero.
O, no i sygienka, to ja ci dopomogę, stary, dam ci trochę sianka na start.
Dobra, nie wiem, ja się stresuję, ja pierwszy raz widzę sławną osobę.
Serfero, ty broni na rynku nie umiesz kupić, ale pieniądze dostać umiesz.
Co jest?
Masz na dobry początek.
Dzięki, nara.
Trzymaj się, bratku, pa.
Pakuj się do walizy dalej.
Pakuję się, maleńka.
Uważaj, bo tym autem trzeba umieć jeździć.
Ja umiem każdym autem jeździć, co ty?
Pewnie tak, pewnie tak.
To skrótem jadę.
<laughs>
O, trika robię, pa, jakie stunty.
Masakra, ty. Stanty.
Jakbym deskorolką jeździł. Dobra, robimy to.
Ale co, ale tutaj? Nie tutaj.
Dobra, ręce do góry, ręce do góry, to jest napad.
Nie. Nie na GZ czubku.
Co ty kurwa robisz, debilu?
A, przepraszam, ja nie wiedziałem. Ja życzę wesołych świąt, przepraszam pana.
Dobra, to szukamy jakiegoś gościa, który będzie sobie biegł i wtedy wylatujemy na niego i go poddajemy.
A gdzie go włożymy?
No, w sumie musimy mieć czteroosobowe auto, wiesz?
To jedziemy po moje fury.
Dobra. O, jest, jest, stój!
Kurde!
Chodź, wysiadaj. Ej, kolego, kolego.
Poddaj się! To jest napad!
Poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Halo, ty!
No dobra, nie szanuję życia, no musiałam go odjebać.
Halo, święta są, powinniśmy się kochać, a nie strzelać.
Ja też
Ale nie dziś.
Halo.
uważam, że powinniśmy się kochać, ale my chcieliśmy go nie zabijać.
No ale chcieliśmy dobrze, ale no nie wyszło.
A. Wesołych świąt.
Wesołych świąt!
No, wzajemnie.
Ej, możemy napaść helikopter?
Możemy? Kurwa, ale wjazd. Ej, kolego, poddaj się, poddaj się, poddaj się, podnoś rączki do góry.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się! O! No nie! Umarłem, no! Ja pierdzielę! Dlaczego nam nic nie wychodzi w tym odcinku, no? Zabrał moją broń jeszcze.
<laughs> Tutaj tej broni. Chodź, chodź.
Oddawaj tę broń, złodzieju, oddawaj! Rozstrzelaj go, rozstrzelaj go.
Ej, biały broń wam zabrał, biały broń wam zabrał.
Ten zabrał, ten zabrał.
Nie no, co ty gadasz?
Nie, jaki ja?
Proszę pana.
A.
Ej, kolego, ja cię mogę uleczyć twoje rany postrzałowe, ale oddasz broń?
Właśnie.
Chyba odda, co? Wziął, wziął ciężki, wiecie?
Kumasz, że ja nie mam tej broni? Ty jesteś ciężka, a nie broń.
<laughs>
Ale proszę mnie nie obrażać.
Ale Sigma!
Chodź, broń.
Chłopa nie ma. Chłop były nie ma.
A, zastrzelili mnie, ale zlutowałem jakąś broń. Stwierdziliśmy, że robienie napadów nie jest naszą mocną stroną, więc stwierdziliśmy, że zatrudnimy się w szeryfach. Ej, Emma, Emma, chodź tu, chodź, chodź tu, chodź, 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 patrz.
Balasek są, no. Co, idę.
Słuchaj, to jest nasza pierwsza misja, żeby się spodobać szeryfom.
Co się dzieje?
Trzeba złapać tych gangsterów i ich zanieść do więzienia.
No. Ale wiesz, że to nam się nie uda.
Nie, nie, Lary, skreślisz nas.
Dawaj Halo, halo, proszę zdjąć maski w miejscu publicznym, panowie, proszę zdjąć, proszę zdjąć.
Lary, przestań, proszę cię.
No i widzisz? I odjechali, kuźwa.
Dzień dobry, dzień dobry. My do pani Luny. Jest może?
Nie ma.
Z rangi wyżej.
Ja jestem.
To my byśmy chcieli porozmawiać tutaj z kolegą.
Dobrze, to proszę ze mną tutaj.
Aha, to ten mówi, wiecie.
To proszę go puścić, bo on tu jakaś wyższa ranga jest.
Kolego, słuchaj, że ja im proponuję pół miliona, nie? Oni się chcą zgodzić.
A to ja się chętnie zgodzę na 500 000.
Jak mnie wypuści, to ci dam.
Panowie, no stawcie go, to jest dobry obywatel, ja go znam.
Korupcja.
Dzień dobry zawsze na klatce mówił.
No.
Może się pogubił chwilowo w życiu, ale ogólnie to dobry chłopak. Święta są, żeby na Wigilii był jutro przy stole, bo Buddę nawet wypuścili, panowie, wam powiem, z więzienia na święta.
Właśnie, nie? O, na święta takie coś.
Bierzcie pod rękę, chodźcie panowie.
Oby cię mama.
No zostawcie go!
No pojebało Was.
Protestujemy.
Trzymajcie go.
Protestujemy.
Protestujemy!
Dzięki panowie, nie wypuszczam was, tu wszyscy lecicie za PG.
Puśćcie go, panowie, święta są.
Mam to wszystko nagrane, stary, nie wchodzi się tak.
No ale przecież jaki jest problem, skoro drzwi były otwarte i weszliśmy?
No właśnie.
Taki jest problem, że nie macie prawa wchodzić na teren komendy dalej niż lobby. Czy chcieliście wyjść, sami weszliście, mówiłem, żeby nie wchodzić.
Ale właśnie, no spokojnie, no po co ta agresja, jak my tylko sobie rozmawiamy.
Przecież logicznie otworzyłeś drzwi jakby IC.
To jest właśnie akcja RP, że otwierasz drzwi i ludzie wchodzą, demokracja.
Na spokojnie, poczekamy.
Aha, aha, i jakiś admin wrzucił nas do więzienia, naprawdę? Bo chcieliśmy wypuścić, kuźwa, naszego kolegę z więzienia? Jaki to jest niby powód Power Gaming, skoro my weszliśmy po prostu przez otwarte drzwi, które były? No ja pierdzielę, no i trafiłem do więzienia, zajebiście. Halo panowie, za co siedzicie?
Ja za airdrop, którego nawet nie zrobiłam.
No, kurde.
Po prostu mnie zabili na strefie.
Pewnie Marianek was zbanował, co śmieć.
Marianek to
Tak, tak.
Nie, nie prezes.
Ej, musimy sprotestować, żeby Marianka wywalić z administracji.
Jebać Marianka! Jebać Marianka!
Marianek.
Walić Marianka.